Cześć, jestem Camouflage, a to jest ponownie Resident Evil 2. Przejdziemy sobie teraz DLC Ghost Survivors. To są takie trzy krótkie epizody. Nie ma czasu na żałobę, Zbieg i Zapomniany żołnierz. Są takie króciutkie mini historyjki, alternatywne chyba wersje wydarzeń z głównej gry, bo te dwie postaci, tą dziewczynę widzieliśmy bodajże martwą na stole u komendanta właśnie. Tu chyba jakoś uda się jej uciec, a Robert Kendo, wydaje mi się przynajmniej, że Robert Kendo popełnia samobójstwo. Tam słyszymy tylko wystrzał, ale w kampanii Leona to było, ale myślę, że to właśnie oznaczało śmierć Roberta. Tutaj jednak coś zmienia jego zdanie i zaczyna uciekać do punktu ewakuacji. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. A Zapomniany żołnierz to nie wiem, to jest historia chyba jakiegoś znowu żołnierza Umbrelli, innego niż Hanka. Zobaczymy, o co chodzi. Potem się odblokowuje jeszcze, jeśli przyjdziemy te trzy epizody, czwarty dodatkowy, pokazujący historię jakiegoś szeryfa. I tam będzie chyba troszeczkę inaczej, nie biegniemy od punktu A do punktu B, tylko to będzie jakiś taki typowy horde mode, tak, że bronimy się przed wielką grupą zombie i musimy tam zabić ich określoną ilość, mając do dyspozycji niewielką ilość amunicji. Także zobaczymy, może uda nam się to odblokować. Będziemy lecieć sobie po kolei, tak jak tutaj są te epizody przedstawione. Zróbcie sobie od razu więcej amunicji do shotguna. Połączcie z tą, wywalcie ten proch. Ok, lecimy, zmieniając przy okazji broń na pistolet. Tutaj początek jest bardzo prosty, trzymajcie się tutaj przy tym białym aucie. To te dwa zombie nic wam nie zrobią. Tutaj też trzymajcie się teraz lewej strony przy murku. Lecimy w lewo na parking. Zdejmujemy te zombie jednym strzałem w butle. I lecimy na dół. Śmigamy w prawo, nie ma innej drogi. Zaczepiamy tego zombie, żeby podszedł do nas trochę. Teraz strzelamy tak, żeby upadł. Przebiegamy, szybko się odwracamy. I załatwiamy likera w ten sposób. Teraz tego kolesia ogłuszamy tylko. Wbiegamy szybko od razu tutaj w prawo.
Troszkę mi to nie wyszło, zazwyczaj można tutaj wbiec jeszcze nawet zanim te zombie wstaną, ale miałem farta. One was nie powinny złapać. Tego kompletnie olewamy, przebiegamy, lecimy dalej. Teraz cały czas biegniemy, tutaj już z shotgunem w ręce. Przebiegamy koło tych czterech i przy piątym na chwilę się zatrzymujemy. Tuż koło niego i strzelamy. No świetnie. Dałem dupy. Nie bardzo mi to wyszło. Ale pomimo tego będzie jeszcze możliwość spokojnie ukończenia tego. Lecimy dalej. Jeszcze będziemy mieli po drodze leczenie. Także spokojna głowa. Tutaj weźcie sobie granat błyskowy z tej stacji. Nic innego, tylko granat błyskowy. Tutaj podbiegnijcie do tej windy, od razu aktywujcie przycisk i czekajcie. Nie reagujcie w ogóle na te zombie. Wchodźcie od razu do windy. Te zombie wam nic nie zrobią, jak od razu wejdziecie. Ta winda to jest taka strefa bezpieczeństwa, one tutaj nie mają wstępu, tak? Leczenie macie tutaj. Można śmiało użyć. Teraz w lewo zastrzelcie tego zombie z plecakiem. Z plecaka weźcie sobie broń. Nasz pstryczek, elektryczek. Zawracajcie i lećcie do tych drzwi po prawej. Tutaj przyzwijcie windę. A tego zombie, co tutaj się znajduje, po prostu olejcie, manewrujcie. Niech on sobie odejdzie. No i jedziemy na dół. Już możecie sobie wybrać tą broń elektryczną. Jesteśmy już w kanałach. Teraz uwaga. Strzelacie do nich i przebiegacie obok. Jeszcze jeden wyskoczy teraz. I droga wolna. Są ogłuszeni dosyć długo, więc macie sporo czasu. Tego typu ogłuszcie. Są bardzo niebezpieczne te roślinne bzdety. Jak was dorwą, jak was złapią, to was zabiją, jeśli nie macie czegoś w ręce. Nie możemy też marnować tego granatu, tak? Pamiętajcie o tym. Wchodzimy tutaj do góry i trzymamy się lewej strony. My robimy takie kółeczko w prawo. Strzelamy, ogłuszamy znowu tego typka z roślinnego i zeskakujemy na dół. Tutaj za rogiem będzie jeszcze jeden. Ogłuszamy go i przebiegamy obok. Teraz uwaga.
Tego typa po nogach. Tego zastrzelcie. Tego omińcie. Tutaj po prostu przebiegajcie. On was nie zdąży złapać. I teraz uwaga, granat. Tego ogłuszcie i przebiegacie już bezpiecznie do końca, tak? Jeśli ten granat rzucicie idealnie tutaj w środek, to te wszystkie zombie będą bardzo długo ogłuszone. Strzelacie tylko do tego roślinnego i jesteście na mecie.